Siema, ja jestem Florsen i witam was w szóstym odcinku z gry Portal. No, w dzisiejszym odcinku będę dalej tą jakże przecudowną grę przechodził, w której jestem nad wyraz mądry. Tak więc no, przechodzimy dalej. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam i idę w dobrą stronę. O, wczytywanie, czyli dobrze poszedłem. Dobra, ale ścieki. O my gy. Idziemy dalej. Dobra. Where are we now? Here. Okej, otwieramy kolejny portal i przechodzimy przez portal. Uy. Fuj. W jakimś gównie chodzę. Ja nie chcę już. Co jest? O kurde. O kurde.
Who are you?
Ej, chcę tu wrócić jednak. Dobra, co jest zgubione. Tego się nie spodziewałem, szczerze.
Uh-oh.
Won stąd, śmieciu. Dobra, muszę się jakoś dostać. O, do tamtego śmiecia mogę się dostać. Eluwina. Ej, ale jak usłyszałem tą muzykę jak z jakiejś walki z bossem, to się trochę tego obsrałem, szczerze.
Are you still
Nie ma mnie to, frajerze. Dobra, kolejny wyeliminowany. Jeszcze tylko kilku zostało. Kurde, na dole. O, i tam jeszcze jest frajer. To sobie tu portal otworzę i kolejnego wywalam. Dobra, odłożyłem. Odkładam cię. Jeszcze tam jest frajer jeden. To chyba ostatni. Nie, jeszcze nie ostatni. Lepiej się odsunę. Fajnie, bo on krytyczny, ale mi przykro. Jeszcze tylko ty zostałeś. Dobra, odkładam cię. Jak tak bardzo chcesz.
No hard feelings.
Hehe, frajerze. Debugging. I teraz muszę znaleźć... Och, never mind. Jeszcze tam jeden frajer jest. Chwila. Ech. Wszedłem do gówna. Dosłownie. Muszę się odsunąć do tyłu i chyba trafię. Tak, muszę trafić. No, tak jak myślałem. No i jeszcze ty zostałeś i ty zdychaj.
Dobra. Geronimo. O kurde. Nie, chwila. To się... Hmm. Gdzie ja jestem? Albo po prostu... Chwila, gdzie ja mam się dostać? Tam. Dobra. To się tam do góry teleportuję na razie. O Jezu. Dobra. To tu sobie portal otworzę pierwszy. Tu drugi. O, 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 o. I zrąbałem to. Chyba. Czy nie? Nie wiem. W sumie. Chwila, dobra. Mam teraz tam wyżej portal. Więc jest git. <laughs> Ja sobie na razie tam, tam. Never mind. Chwila. O, udało się. Dobra, idziemy dalej. No won stąd. O! Kysz.
Hello, functioning.
E, chłopco żyje jeszcze. Już nie żyje. Nie no, to ta ucieczka to nie jest jakaś ucieczka, szczerze, bo oni zbyt dobrze wiedzą, gdzie mam, gdzie jestem, szczerze. Jak mam się tam dostać teraz? Oto jest pytanie. Hmm. Nie no, tu nie mam jak strzelić. Chwilka. Muszę wyjść na chwilę stąd. I niczego nie widzę. A na to się mogę dostać? Czy mi się tylko wydaje? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Teraz mam zagwozdkę. Wiatrak. Nie. A masz tym. Nie no. Ewentualnie nie wiem, coś takiego. A. No to let's go. <laughs> Chcę wrócić. Ue, kamera. Dziękuję. Nie no. Chwila, jak się mam tam dostać? Tędy nie.
Czy coś tam mam? Nie widzę nic. Ewentualnie mogę spróbować wyżej się dostać. Zobaczyć, czy coś mi to by dało. Nie no, chyba na to mogę się dostać jak... Ale nie, no tu nie ma przejścia, więc... Jedynie to byłoby jako przejście. Nie no, chyba by tego tak nie robili bez powodu. No właśnie, to nic mi nie dało właśnie. Hmm. Nie no, ja ślepy jestem, czy co? No, oczywiście, noszę okulary, ale styl. O, czas na pytanie dnia. Yy, co wolicie, herbatę czy kawę? Napiszcie mi w komentarzach. Ja preferuję szczerze herbatę, nie jestem fanem kawy. Dla mnie kawa jest trochę overrated, ale gdzie mam tu iść? A nie, jest tam dziura. Się muszę jakoś na to dostać chyba. Geronimo. Serio nie trafiłem, żal. Dobra, jeszcze raz. Kurde, za wcześnie to robię. W sumie... Geronimo. Nie no. No elo. I czy mogę się na to dostać jakoś stąd? Szczerze nic nie widzę. O. Chwila, co mnie blokuje tu? Dobra. Wrócę tu. I co dalej? Nie no, na to... Co? Na tym też nie mogę postawić. Dopiero tutaj mogę postawić portal jakikolwiek. A, może tak to muszę zrobić. Dobra. Ech, moje myślenie o jakiejś drugiej nocy pewnie. Tak więc to, przepraszam, że tak późno. Serio, serio utknąłem o nic. A już wiem, o co utknąłem. O robocika walonego. Stefan. Stefan. Stefan Batory. Idziesz ze mną? Znaczy, stajesz tu? I, i znowu utknął. No nie. Ech. Ale to mam szansę powodzenia, szczerze. No. I się udało. Ech, chwilę pomyślunku i wszystko się da zrobić.
O, idziemy dalej. Ale widoczki ładne. Nagrywa się? Nagrywa. Dobra, idziemy dalej. A, oby nie było tego. Rakiety znowu. Hmm. Nie jest tu najprzyjemniej. U, jakiś tego. Black Mesa? Aperturę? Jakaś prezentacja tam się dzieje. Krzesło? Co to są za jakieś hangary, doki? Czy inne tego typu? Otwieramy drzwi. U, coś tam ciekawego mamy. Kim ty, ziomek, jesteś?
Well, you found me. Congratulations. Was it worth it?
Ciasto!
Because despite your violent behavior, the only thing you've managed to break so far is my heart.
Ciasto! Oj, przepraszam.
Maybe you could settle for that and we'll just call it a day. I guess we both know that isn't going to happen. You chose this path. Now I have a surprise for you.
Ziomek.
Deploying surprise in five, four.
Yy.
Time out for a second. That wasn't supposed to happen. Do you see that thing that fell out of me? What is that?
No tak.
It's not the surprise. I've never seen it before. Never mind, it's a mystery I'll solve later.
Siema.
By myself. Because you'll be dead. Where are you taking that thing?
Zabieram ją ze sobą. To jest mój przyjaciel, to jest Franek.
I wouldn't bother with that thing. My guess is that touching it will just make your life even worse somehow.
Nie, nie Franek, to jest Frania. I gdzie mam ciebie dać, ziomek?
I don't need to tell you your business, but if it were me, I'd leave that thing alone.
A. Czemu?
Do you think I'm trying to trick you with reverse psychology? I mean, seriously now.
Że biorę cię pod włos? Co? Rivers... Dobra, to nie miało sensu moim zdaniem, co powiedziała. Wiedział?
Okay, fine.
Powiedziała?
Do touch it. Pick it up and just stuff it back into me.
Oczywiście. <laughs>
You're kidding me. Did you just stuff that Aperture Science thing we don't know what it does into an Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator?
Dlaczego? Tak, a co?
That has got to be the dumbest thing that— Whoa, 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 whoa.
Wolałbym wrzuciłeś, a nie wrzuciłaś. Co się śmiejesz, psycholu?
Good news. I figured out what that thing you just incinerated did. It was a morality core they installed after I flooded the Enrichment Center with a deadly neurotoxin to make me stop flooding the Enrichment Center with a deadly neurotoxin.
No do czego? Yy, Okej. Yy,
So get comfortable while I warm up the neurotoxin emitters.
Okej.
Huh. That core may have had some ancillary responsibilities.
Hmm.
I can't shut off the turret defenses. Oh well. If you want my advice, you should just lie down in front of a rocket.
Okej.
Trust me, It'll be a lot less painful than the neurotoxin.
Tak, tak, tak. Na pewno. Już ci wierzę.
All right. Keep doing whatever it is you think you're doing. Killing you and giving you good advice aren't mutually exclusive.
Nie.
The rocket really is the way to go.
Mogę ciebie stamtąd zabrać jakoś?
That thing you burned up isn't important to me.
Hmm.
It's the fluid catalytic cracking unit. It makes shoes for orphans.
Chwila. Mogę w ciebie strzelać jakoś?
Nice job breaking it, hero. This isn't brave. It's murder. What did I ever do to you? The difference between us is that I can feel pain.
Zobaczmy, czy to coś zrobi.
You don't even care, do you?
Czy ja serio nie trafiłem? Ja teoretycznie dostaję. Dobra, ziomek, ziomek, celuj. Daj, ziomek, trafisz w nią. No przestań się wiercić!
Did you mean? I said you don't care. Are you listening?
Ziomek, a nie mi się wasz znowu wierci.
That's it. I'm done reasoning with you.
Coś ci zaraz zro...
Starting now, there's going to be a lot less conversation and a lot more killing.
No dobra. No, bocik, chodź. Dajesz, trafisz, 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 wierzę w to. No, ona ma ultra instynkt, czy co? Co ja mam zrobić?
What was that? Did you say something? I sincerely hope you weren't expecting a response, because I'm not talking to you.
Tak, mówiłem coś, co nie? Chodź tu, frajerska chmuro.
The talking is over.
Ty. Te. Bocik, chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Nie, to nic nie dało. Nie no, albo jestem pijany, albo nie wiem, co mam zrobić. Dobra. Błagam, traf teraz jeden raz. Dobrze! Tak jak chciałem. Mogę cię wziąć? Mogę. Ale wreszcie trafiłem ci, dobrze myślałem.
Who are you? What is that?
Kim, co to jest?
Oh, what's that? What's that? What is that?
Jestem twoją mamą.
That thing has numbers on it. Hey, look at that thing.
Albo twoim ojcem mogę być.
No, that other thing. Yo, what's wrong with your legs?
Dobra, skej ryja.
Where are we going? Are you coming back?
Nigdzie nie idziemy.
Oh, hey, you're the lady from the test. Hi.
No siema.
What's that noise? Is that a gun? Where are we going? Do you smell something burning?
Idziesz do piekła. Ej.
You think you're doing some damage?
Two plus two is
In base four, I'm fine.
Fajnie.
I let you survive this long because I was curious about your behavior.
No, e, bocik.
Well, you've managed to destroy that part of me.
Bocik.
Unfortunately, as much as I'd love to now, I can't get the neurotoxin into your head any faster. I just like to point out that you were given every opportunity to succeed.
Dobra, przestań się tak wiercić, frajerze.
There was even going to be a party for you.
Powiedziałem coś.
A big party.
That all your friends were invited to.
Tak, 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 na pewno miało być przyjęcie.
I invited your best friend, the companion cube. Of course, he couldn't come because you murdered.
Przestań się wiercić, powiedziałem coś. Dobrze. Gdzieś to poleciał?
Because you don't have any other friends, because of how unlikable you are. It says so right here in your personnel file. Unlikable. Liked by no one.
Chwila, gdzie to poleciało?
A bitter, unlikable loner whose passing shall not be mourned, shall not be mourned. That's exactly what it says.
Chwila, jak ja wszedłem? Trochę krzywo, ale jestem ślepy.
Very formal. Very official. It also says you were adopted.
Hmm, chyba zdechnę.
So that's funny too.
Coś czuję. Nie wiem, gdzie to się małe gówno schowało?
Speaking of curiosity, you're curious about what happens after you die, right? Guess what? I know. You're going to find out firsthand before I finish explaining it, though, so I won't bother.
Chwila, chwila, co? Gdzieś ty się znalazł?
Here's a hint. You're gonna want to pack as much living as you can into the next couple of minutes.
Że co, przepraszam?
That thing you burned up isn't important to me. It's the fluid catalytic cracking unit. It makes shoes for orphans.
Frajerska mała chmuro.
One eighteen point two five ounce package chocolate cake mix, one can prepared coconut pecan frosting,
Nice job breaking it, hero.
No
three
This isn't
otwórz się,
slash four
brave.
portalu, nie mam
cup veggie
It's murder.
czasu.
moist, four large
What did I ever do to you?
Kurde, przerąbałem, bo
The difference
chocolate,
nie potrafiłem...
between us is that I can feel pain.
three slash four cup butter or margarine.
Dobra, zdychaj.
You don't even care. Neurotoxin.
Co?
So deadly.
Dobra, kasz.
Joking. The neurotoxin. The deadly was a massive sarcasm.
Okej.
I could take a bath in this stuff, put it on cereal, rub it right into my eyes.
Jak mam się do ciebie teraz dostać?
Honestly, it's not deadly at all.
To me.
You, on the other hand, are going to find its deadliness a lot less funny. Who's gonna make the cake when I'm gone? You. Look, you're wasting your time.
No, jak ty lecisz teraz?
And believe me, you don't have a whole lot left to waste. What's your point anyway? Survival? Well then, the last thing you want to do is hurt me. I have your brain scanned and permanently backed up in case something terrible happens to you. Which it's just about to. Don't believe me? Here, I'll put you on. That's you.
Dobra, zdycham.
That's how dumb you sound. You've been wrong about every single thing you've ever done.
Dobra, elo. Super. Ech. Bo się wiercił ten frajer przez ten cały czas.
Comfortable while I warm up the neurotoxin emitters. Huh. That core may have had some ancillary responsibilities.
A gdybym... Dobra.
I can't shut off the turret defenses.
Jestem głupi.
Oh well. If you want my advice, you should just lie down in front of a locket.
Najlepsze jest to, że wpadłem na to, tylko... Tylko że nie potrafiłem trafić w niego na początek.
Try the
Dobra. Ogólnie, jak wam mija dzień?
All right. Keep doing whatever it is you think you're doing.
Nie wiem. Mi dobrze minął w sumie poprzedni dzień.
Killing you and giving you good advice aren't mutually exclusive. The rocket really is the way to go.
Ponieważ... W sumie nie, niezbyt dobrze. Pisałem sprawdzian z biologii, ale w sumie nie zrąbałem go, bo na trzy napisałem wyjątkowo.
That thing you blended isn't important to me.
What's wrong with
It's the fluid catalytic cracking unit.
Ale dobra.
Are you coming?
Dobra, teraz robię tego speedrun.
It makes shoes for orphans.
Killed a lady from. Do you smell something burning?
Dychaj.
Nice job breaking it, hero.
Nie, czyli tak mordy.
You think you're doing some damage?
Two plus two is
In base four, I'm fine.
Dobra.
I let you survive this long because I was curious about your behavior.
Co? Postanowił się...
Well, you've managed to destroy that part of me.
Dobra, strzelaj. Dajesz.
Unfortunately,
Dobrze.
I can't get the neurotoxin into your head any faster. I just like to point out that you were given every opportunity to succeed.
Tak, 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 fajnie, fajnie.
There was even going to be a party for you. A big party that all your friends were
No ja chcę tą imprezkę.
fourteen point two five ounce chocolate cake
invited to. I invited your best friend, the companion cube. Of course, he couldn't come because you murdered him.
Hmm. A w ogóle...
frosting, three slash
Bo to
All your other friends
one
chyba już koniec jest
couldn't
chocolate chip
pierwszego rozdziału i będę niedługo chyba jakiś drugi rozdział
come either because you don't have any other friends because
one cup
nagrywał.
of how unlikable you are.
semi-sweet chocolate chips,
Gdzie ja idę z tą, ziomek?
It says so right
Co jest
three slash
here in your
śmieszne.
four cup butter
Bo
personnel file.
or margarine,
się nie spodziewałem, że...
Unlikable.
one and
No.
Liked by no one.
I ogólnie dzięki za to, że oglądacie tą serię.
A bitter, unlikable loner whose passing shall not be mourned, shall not be mourned.
Serio się z tego cieszę, że wam się również podoba.
That's exactly what it says.
Co? Co? Serio, ziomek?
Very formal. Very official.
Nie.
It also says you were adopted.
Jeszcze ta typiara mi cały czas gada, że mam nadzieję, że nie będzie mnie to zagłuszało oczywiście.
So that's funny too. Speaking of curiosity, your curiosity.
Dobra, sklej mordę.
Neurotoxin.
Dusisz się, powiadasz?
So deadly. <laughs> Joking.
Ale mi przykro.
I'm kidding.
When I said deadly neurotoxin, the deadly was a massive sarcasm quote.
Ech. Tu jestem.
I could take a bath in this stuff, put it on cereal, rub it right into my eyes.
No, namierzaj mnie.
Honestly, it's not deadly at all.
No serio?
To me.
You, on the other hand, are going to find its deadliness a lot less fun.
Nie wiem, czy jest jakiś sposób, żeby ją tak sto procent trafiać. Czy tam jego.
Who's gonna make the cake when I'm gone?
No, trafiony zatopiony. Może jeszcze nie zatopiony, ale teraz będę się z tym męczył, jak się do tego czegoś dostać.
You're wasting your time. And believe me, you don't have a whole lot left to waste.
Nie mogę jakoś po prostu da...
What's your point anyway? Survival? Well then, the last thing you want to do is hurt me.
Nie wiem.
I have your brain scanned and permanently backed up in case something terrible happens to you.
Czy ty jesteś? O, o, o!
Which it's just about to. Don't believe me? Here, I'll put you on.
No nie mogę...
That's you. That's how dumb you sound. You've been wrong about every single thing you've ever done, including this thing.
Ziomek!
You're not smart. You're not a scientist. You're not a doctor. You're not even a full-time employee.
No, dotknąłem tego.
Where did your life go so wrong? Are you trying to escape?
No!
Things have changed since the last time we left the building.
Tak się chcesz bawić?
What's going on out there will make you wish you were back in here. I have an infinite capacity for knowledge, and even I'm not sure what's going on outside.
O Jezu. Nie no, jak mam ciebie, ziomek, dostać?
All I know is I'm the only thing standing between us and them. Well, I was.
No.
Unless you have a plan for building some supercomputer parts in a big hurry, this place isn't going to be safe much longer. Good job on that, by the way. Sarcasm seer self-test complete.
No.
Stop squirming and die like an adult or I'm going to delete your backup.
Co, co warczysz? Spokojnie, jeszcze mnie ugryziesz.
Stop! Okay, enough. I deleted it.
Cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź.
No matter what happens now, you're dead.
Fajnie, że jestem martwy.
But believe me, you're dead. The part of you that could have survived indefinitely is gone.
Twoje pe- personalia też będą martwe.
I just struck you from the record.
Razem ze mną, chła, chła, chła.
Your entire life has been a mathematical...
Nagrywa się? Nagrywa. O, dostałem osiągnięcie. Uwowi... Uwodziciel. O, ziomek.
Your entire life.
That thing you burned up isn't important to me.
Tak, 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 fajnie.
It's the fluid server's tracking unit. It functions Nice job breaking it here.
Buty dla sierot? Bohaterko. Yy. Nie dałaś mi ciasta. To mi zrobiłaś. Chwila, jak się różnimy, że ty odczuwasz ból? Ja też odczuwam w sumie ból. E, wcale nie tankowałem dziesiątek jakichś pocisków. E, lecę, bo chcę. Lecę do nieba. <clears throat> Biały ekran. Czyżby tak wyglądały zaświaty? U. A jednak to chyba nie są zaświaty. Wyszedłem? Uciekłem?
Thank you for assuming the party escort submission position.
Nie ma za co. E. No i mnie kradną znowu. Ja mam nadzieję, że chociaż ciasto mi dadzą. Chcę tylko ciasto dostać. No. Yy. Gdzie ja lecę? Oj. Tego nie miałem w planie. Co jest? Jak ja tak sam manewruję? Czy to mną manewrują? Nie wiem. Yy. Okej. Ciasto, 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 ciasto. Cake. Ciasto. Mogę się rusz... E. Siema. E. Cześć.
Ciasto. Eee. Forms, form, test assessment report.
This was a triumph.
Triumph. O.
I'm making a note here. Huge success.
A, to koniec tego rozdziału pierwszego chyba, bo widziałem, że jeszcze są dwa inne rozdziały.
It's hard to overstate my satisfaction.
W takim razie
Aperture science.
fajna muzyczka leci teraz. W takim razie no...
We do what we must because we can.
Chyba dziękuję w takim razie za oglądanie jakby pierwszej części tej serii.
For the good of all of us, except the ones who are dead.
Nie wiem, jak to nazwać.
But there's no sense crying over every mistake.
Ale będę musiał zobaczyć, czy to na pewno jest jeszcze rozdział drugi, więc no.
You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done, and you make a neat gun for the people who are still alive.
Ale muzyczka. Ciasto, ciasto, ciasto. <laughs> Dobra, w takim razie.
I'm not even angry.
Hmm. Czy się żegnamy?
I'm being so sincere right now.
A, w sumie.
Even though you broke my heart and killed me
Przeczekajmy tą muzyczkę. Fajna jest. Najwyżej przewiniecie sobie, jeśli by coś było potem jeszcze.
and trying diseases
To po prostu wam napisz, zaznaczę w komentarzu przypiętym, że tam się kończy muzyczka.
and threw everything into a fire. 'Cause they died each word because I was so happy for you.
W takim razie... Ech.
Now these points of data make a beautiful line, and we're out of beta, we're releasing on time. So I'm glad I got burned. Think of all the things we learned for the people who are still alive.
Nie mogę z tej ściągi z tego on.
Go ahead and leave me. I think I prefer to stay inside. Maybe you'll find someone else to help you. Maybe Black Mesa. That was a joke, haha, fat chance. Anyway, this cake is great. It's so delicious and moist. Look at me still talking when there's science to do. When I look out there, it makes me glad I'm not you. I've experiments to run, there is research to be done on the people who are still alive. And believe me, I am still alive. I'm doing science and I'm still alive. I feel fantastic and I'm still alive. While you're dying, I'll be still alive.
And when you're dead, I will be still alive. Still alive. Still alive.
Fajnie, że będziesz ciągle żyła. O! Ciasto! I muzyczka. No to teraz zobaczmy. Nowa gra. U, jest rozdział drugi. W takim razie. A nie, chwila. E, e, zobaczmy, czy to nie jest po prostu ostatnie miejsce. A.
Welcome to the final test.
Dobra. W takim razie. No. Oj. Y, tego nie było w planie. <laughs> Niestety przez przypadek wyłączyłem grę, ale no, jak już sprawdziliśmy, no, przeszedłem portala właśnie. Oceniam tą grę. A, w sumie dziesięć na dziesięć, bardzo mi się podobała. Jeszcze ta muzyczka na końcu jeszcze. No, może nie zjadłem tego ciasta, ale chociaż się pojawiło, to już dużo. Mam nadzieję, że się seria wam podobała i widzimy się kiedyś. Bye bye.